Pierdolę prosto.
Dobra, siema. Gdzie jest mikrofon? Ty, mikrofon mi słychać. Gdzie mam mikrofon?
Słychać cię.
No wiesz, że nie słychać. No gdzie jest mikrofon?
Czekaj, patrzę sobie.
O, tu jest. Nie, nie przyciskaj dźwięku! Wyłącz dźwięk. Dobra, Deep Space Tycoon i chuj gramy.
Masz za głośną muzykę.
Okej. Dobra, Deep Space Tycoon i chuj gramy.
Masz za głośną muzykę.
Okej. Już? Czekaj, już? No bo wiesz, jest przebitka, wyłącz dźwięk. Bo na live będzie chujowo. Wyłącz dźwięk. Dobra, taka muzyka starczy, będzie... Kurwa, jest przedźwięk przez ciebie. Chyba że... Czekaj, weź spróbuj teraz. Pit. Spróbuj teraz. Czekaj.
Działa.
Pit. Czekaj. Okej, dobra, load game. Okej, dobra, load game. Okej, dobra, load game. Otwieraj drugą. A, pijesz. Otwieraj drugą. Oła.
Czekaj, może.
Idź szybko po ręcznik. Idź szybko po ręcznik. Zapierdalaj.
Co się stało? Może Keniu wziąć kable i plecak?
Nie wiem. No. Kenio kurwa zginąć?
Keniu, kurwa.
No szybciej! Bo jej się <laughs> Czekaj! Szkoda mi coli!
Masz.
<laughs> Ręcznik! Zapierdalaj ręcznik! No co za debil! Wylała mi się kola! I <laughs> kawałek starej taśmy mi przyniósł.
Jakiś ręcznik.
Więc sam muszę pójść.
Masz.
Bo geniusz kurwa...
Masz.
No Kuba!
No masz. Jest.
Ręcznik!
Kurwa, rozrywa się.
Ja ci spierdolę, zobaczy. To jest ręcznik. Co za zjeb umysłowy! Nie no, takiego zjeba nikt na polskim YouTubie nie widział.
Dawid, bo już
A na angielskim tak samo! On jest gorszy od How to Basic!
Zamknij ryj.
Kurwa, zalałem sobie jeszcze telefon. Ja pierdolę, o, dobrze, że mi książek nie zalało, bo byś mi odkupił, chociaż jebać i tak mi odkupisz. Za tą wczorajszą akcję. Jak mnie słychać?
Ej, ale nie widać, jak grasz.
Wiem, była wyłączony ekran.
To włącz.
Zaraz powinna być. Wiem, była wyłączony ekran. O kurde. Dobra, jest dobrze, jest ekran?
Czekaj.
Jest ekran? Jest ekran?
Nie widzę.
Dobra, czyli dwójka, tak? O, przełączył się.
O nie.
Oła, kurwa. Czekaj. Teraz nie powinno być w sumie przysterów. Dobra, no to ja lecę. Mushroom. Nic tu nie ma, dobra, wracam do tego, na deserta. Bo w desercie teraz będą się...
Jak nie ma?
Co?
Na końcu są dropery.
A to już mam!
To włóż.
Muszę do deserta, kurwa, znowu poszłem do mushroma. Oła, zimno mi w rękę! Kurwa, bo ktoś mnie musiał wkurwić. Nie no, wiedziałem, że dziś tak będzie. Chciałem podnieść kole. W sumie to też wszystko mam tu zrobione. Nie wiem. Ale dobra. To nie wiem czy... Ale gdzie? W mushroomie są na końcu?
No.
Aha! Kurwa, nie wiedziałem. Mam prawie 10 milionów, starczy.
Ja tą gierkę już parę razy przeszedłem kiedyś.
No kurwa, ja też. O, dokończę ten ekstrator, kurwa. Tylko ja nie mam wszystkiego, widzę tu. Czemu? Przecież kurwa dziś rano napierdalałem bez was, bo mi się kurwa nie chciało łączyć nagrywania. Poza tym brzmiałem, jakbym kurwa obciągał całą noc. Czyli jak mój kolega z klasy.
Pierdol się.
Nie ty!
Wiem, że nie.
Słychać muzykę?
Czekaj, bo ja musiałem na chwilę wyłączyć. Co się stało?
Ktoś na czacie pisze?
Co się stanęło?
Co stanęło?
Czekaj. Coś mi z ekranem czasem nie pyka na YouTubie. To muszę od nowa włączyć.
Ty. O kurwa, ty zgubiłem jak... O, tu jest, dobra. Zgubiłem się. Nagrywa się? Nagrywa się.
No dobra, już jest dobrze.
<clears throat> Ktoś pisze na czacie?
Czekaj, muszę sprawdzić. Musiałem na chwilę opuścić ten live. Dobra. Nie, na razie nie.
Dymy z kukufasem, kurwa, powinien to nazwać. Dymy z kukufasem, kurwa, powinien to nazwać. Kurwa, odjebał. Kurwa, proszę o ręcznik ten i przynosi kawałek starej taśmy. Proszę go duży ręcznik. Kurwa, przynosi mi paczkę jebanej starej taśmy. Jebany. Co to jest, kurwa? Za 1 bilion jakiś, kurwa, nie ma tu żadnych kowrów. Co ty mi tu pierdolisz? Co za żółty gówno?
No patrz, o ta, o właśnie to i wejdź to.
Aha, dobra, muszę ten flora.
O właśnie to i wejdź.
Co za kutasa zbudowałem?
Fajny. No nie, nie! Czemu upgrade'y, dropery?
Bo najlepiej na początku, kurwa, upgrade'y.
Na początku, kurwa, upgrade'y.
No i potem nie masz hajsu na dropery.
Nie. Z jednego dropera, kurwa, dwa razy więcej. Nawet trzy będzie mi leciało. Z jednego dropera, kurwa, dwa razy więcej. Nawet trzy. Kurwa, czemu ja wallsy? Gdzie jest speed? Kurwa, czemu ja wallsy? Gdzie jest speed? Kurwa, znowu jest przester jakiś. Aż dziwne.
Aż mi zlagowało.
Weź chodź tu, bądź moim podtrzymajnem. Czekaj. Czekaj, muszę kurwa tu włożyć, bo... Czekaj, muszę powkładać ten. No chodź tu. Co było? O, słyszę, że muzyka leci, to dobrze. Co jest? Czemu nie mogę tego kupić? Co było? O, słyszę, że muzyka leci, to dobrze. Co jest? Czemu nie mogę tego kupić? Gdzie tu jest speed, kurwa?
Aha, w sensie to.
No. Tu jest kowry. Tu jest obium, tu jest podzi. Mushroom, blue crate, red crate. Kurwa, ale bieda! Tu jest obium, tu jest podzi. Mushroom, blue crate, red crate. Kurwa, ale bieda! Kurwa, spadł mi mikrofon! Kurwa, spadł mi mikrofon! Leci, leci. Czemu ja tego jeszcze nie mam?
Czekaj, muszę na chwilę
I'm fancy. O, co kurwa? Mushroom Matter procesor level 1 za 7 milionów zbieramy. Czemu masz mnie cicho strasznie?
No co? Nie, bo ja... Czekaj, bo ja coś lagi czuję teraz.
To nie puszczę, bo mi zdejmą live'a.
Ale ja nie jestem na twoim live.
Ale słychać przez mikro.
Aha.
Zresztą miałeś mi czytać czat.
Poczekaj.
No dawaj, bo tu pewnie moja kurwa dziewczyna będzie pisała, że jej kurwa nie odpisuje i się obrazi na mnie znowu.
Cleverbot nie może być twoją
Moja dziewczyna to nie Cleverbot, ale okej.
W ogóle. Czekaj, muszę coś sobie pobrać.
Kurwa. Ja mam ten jebany katar, muszę się w końcu go pozbyć.
Kurwa, weszłem do szkoły takie bało, że przez to katar dostałem.
Ja pierdolę.
Ale to pierwszego dnia w szkole, kurwa, dostałem ten jebany katar. To pewnie przez tą jebaną szkołę, bo tam tak jebie.
U mnie w szkole jest zajebiście i się cieszę.
U ciebie.
No, u mnie.
Mryga mi światło, zaraz mi się żarówki spierdolą.
U mnie w świetliku szkolnym sobie możesz normalnie kupić Monstery z mleczkiem.
No, u nas... O, czekaj, idę otworzyć.
Co? Okej! To idę! To idę! O! Okej, to zaraz wbijam na live, nie?
No, wiem, spoko.
Dobra, gdzie to jest? No i chwilka! Jak nie? Muszę się ubrać! Ta. Umyłem się! Jadę! Jadę.
Dobra, nie.
No właśnie, z kim będę grał na live?
Za tobą.
No właśnie, też jeszcze.
No. Jak tam było? Mamo. Czekamy raz. O, no. Bo mnie oglądający spalią. Dobra, jestem. Musiałem kukufasa odprowadzić do auta. Musiał do swojej kurwa limuzyny wsiąść. No, dawaj to. Tak więc lecimy. Wszystko to są nightcore'y. Nie udostępnię wam moje paczki. Od razu wam mówię, bo jeden typ się pytał. Dobra, ja na razie muszę zaczekać.
Dobra. Czekamy na Kukufasa. Dlatego tylko przez niego nie mam na razie lewa. Muszę się w końcu nauczyć te przyciski, bo się sobie. Strasznie mi się odbija. Za dużo coli. <clears throat> Znaczy Pepsi. Cola jest gorsza niż Pepsi. Pamiętajcie. To jest moje stwierdzenie.
Doktor, pisałem z tego doktorach na studia, wiecie? <laughs> Czy. Nie wiem, po co mi tu. Aha. Właśnie. Baja, baja, Czekajcie na Quinixa. Na Quinixa na R3. A ja w tym czasie na YouTubku sprawdzę mój kanał. Wektor. Ogólnie jest akcja, bo zostałem zhakowany na moim live'ie. Znaczy nie na live'ie, tylko w sumie grałem z AXV-em. Powinniście go znaleźć z niektórych live'ów. Z AXV-em. Po czym niechcący kliknąłem w jakiś link od jakiegoś gościa. Zhakowali mi konto, policja już się tym zajmuje. Dlatego po prostu wystarczy czekać, dlatego nie mogę nic na razie nagrywać. Jakbyście wiedzieli. Bo na razie nie pojawią się żadne CS-ki czy różne takie tylko sprawy. Bo po prostu nie ma z czego. Bo po prostu muszę czekać, aż Steam poda mi instrukcję i ankietę, którą muszę wypełnić. W końcu muszę sobie kupić kamerkę, żebyście widzieli moją mordę. Moją mordę, sorry. Mam wadę wymowy, tak, czasami. Zapalenie. Na przykład gdy ja kiedyś chodziłem do szkoły, znaczy dalej chodzę do szkoły katolickiej. No i kurwa była taka sytuacja, się modlimy i się pomyliłem, to ja to było mega śmieszne, każdy w śmiech pierdolnął. Nawet nauczyciele. Ja, tak samo ja. To było tak śmieszne. Wrong with that, boy, boy, no, no, no. Ja, Dobra, patrz. Te pafy wszystkie tu, cyk. One są po 11 koła i mi tyle wchodzi, że ja pierdolę.
Dobra, na razie nic nie wiem. A ja znajdę jakąś grę. Możemy tak o. W CSA, w MTA możemy pograć i mogę coś tam pograć w GTA. O, mam od kogoś. Let me... Aha, okej, to mogę później do nich bić. A ja tylko zobaczę głos, będziecie mieli ma. O kurde, jest strasznie dużo. Aha, nie, muszę mieć ten. Będę mogę na ciebie bajki. Kiedy on mi to napisał? Bo jak ja byłem na dole, żeby Kukufa zaprowadzić. Begaty. O kurde. Ała, będziecie mieli przester straszny. Aż mnie to zabolało, przepraszam. Czekam na Kukufasa będzie. O kurde. Trochę się zbugowało. Oj, chyba musimy przerwać live'a. Dobra, przerywamy live'a ze względów technicznych. Tak, przerywamy live'a. Muszę wyłączyć komputer, bo mi się zjebał ekran.